Siemaneczko, z tej strony LiN, witam was w kolejnym odcinku z openingów na moim kanale. Dzisiaj otworzymy sobie kapsułeczki MLG, które są po 3 dolarki chwilowo, czyli to jest taki jakby taka skrzyneczka, tylko że może nam tutaj wypaść bardzo fajna naklejka Splice Folii, która jest warta ponad 27 dolarów. A więc bez zbędnego przedłużenia zaczynamy nasz opening. O, myślałem już, że nie będzie przycinać na początku, ale jak zawsze przycina. I jako pierwszą wypada nam, o, Splice Hologram. Niezły, mógłby być folii, ale Splice Hologram również jest coś warty. Jest on chyba warty około 3 dolarów. Więc całkiem spoko, lecimy z kolejną. Liczę dzisiaj właśnie na Liquid Folii lub Splice Folii. To są najlepsze rzeczy, które mogłyby nam dropnąć. Splice Folii już przeleciało i wypada nam kolejne Splice w hologramie. Jest to też całkiem fajna opcja, ponieważ na tych właśnie naklejeczkach jesteśmy na plus na pewno. One są po 3 czy 4 dolarki już. A więc tak lecimy sobie z trzecim pojemniczkiem. Nie wiem, czemu mi właśnie przycina zawsze w tym momencie. Jakby wypadło Splice Folii, to by było rewelacja. Już myślałem, że znowu wypadnie nam Splice, ale wypada nam C9, które właśnie też jest całkiem spoczko. Tylko lepiej by było, gdyby wypadło folii, ale w hologramie nie jesteśmy aż tak dużo chyba stratni nad tym pojemniczkiem, ceną tego pojemniczka. Mam jeszcze dwie szanse właśnie tutaj na folię Liquid lub folię Splice. I co nam teraz wypadnie? Wypada nam najgorsze, co mogło nam wypaść, ponieważ jest to chyba najtańsze. G2 hologram. Okej, ale mamy jeszcze jedną szansę, gdzie ten pojemniczek jest? Tutaj mamy jeszcze jedną szansę na Splice folii, no i lecimy. I mam nadzieję, że nam wypadnie to Splice folii. Ajajaj, ale Flipside Tactic w sumie to nie jest taka zła też naklejka, może być. Okej, zobaczmy podsumowanie. Mamy 2, 4, 5, okej. 5 naklejeczek, czyli 2 Splice'y, jedno C9, jedno G2 i jedno Flipside. Okej, przejdźmy sobie tutaj dalej. Tutaj miałem właśnie, mam jeszcze 2, 4, 5 pojemniczków z autografami różnymi. Z autografami pretendentów i legend. A więc najpierw otworzymy sobie pretendentów, jedną skrzyneczkę, jeden pojemniczek. Tutaj w sumie Scream by był spoczko, jakiś Simple albo Stewie. Nitro też jest całkiem spoczko, lecz ten Skadoodle według mnie by był lepszy. Ale Nitro nie jest zły. Dobra, mamy Nitro w folii. Nie, to jest folia, folia to była chyba. Okej, więc lecimy jeszcze raz. Teraz chyba, nie, znowu pretendenci. Tutaj jak mówię, to najlepsze, co można wypaść, to jest Simple, Stewie lub Scream. No i mógł zostać ten Stewie, byłoby lepiej niż Hast, ale Hast też tutaj przeżyje go. Mamy chwilowo dwóch zawodników Ameryki.
Dobra, a więc tak otworzymy sobie teraz legendę, tak coś innego. Tutaj najlepsze, co nam może wypaść, to chyba KNS. I nie wiem, czy coś tutaj jest tak dobrego jeszcze. Flusha. Na pewno lepsze niż ten Sist. Flusha może być. No i gitara. Mamy Fluszę. Czyli otworzymy jeszcze sobie dwa pojemniczki. Aha, dwa raz dwa. Chyba że mam ich do 12. Nie, nie mam ich tylu. Okej, więc otwieramy kolejny pojemniczek legend. Tutaj właśnie mówię, Pasha Biceps by mógł wypaść, albo KNS, albo Guardian. O, w ogóle o nim zapomniałem. Snacks może być, to nie jest aż tak źle. Na pewno lepsze to niż jakiś Fox czy Karrigan. Okej, całkiem spoczko. I kolejny pojemniczek z autografami legend czy pretendentów. Otworzymy sobie pierw pretendentów, otworzymy sobie dzisiaj 11 pojemniczków po prostu. I tutaj, jak mówiłem, Simple, gdyby wypadł Simple, byłoby całkiem spoko. Albo ten Scream niech zostanie na Screamie i... Ajajaj. Aria. To jest chyba zawodnik tych Splice'ów, znaczy się starych Splice'ów, ponieważ Splice teraz zmieniło skład. I Ario chyba już nie gra. Ale otwieramy ostatni pojemniczek Legend i jak wypadnie nam KNS, będzie pięknie, jak nie, to będzie tak średnio, bym powiedział. I wypada nam Fair, Folly i nie jest tak super ekstra. Jesteśmy raczej tak na zero na tym openingu, ponieważ wypadły nam właśnie te dwa splice'y. Jeżeli chcecie więcej takich openingów, zostawcie łapeczkę oczywiście oraz komentarz. Jeżeli chcecie być na bieżąco, zostawcie subskrypcję na moim kanale. To by było na tyle, do zobaczenia, cześć.